Witajcie kochani na moim kanale, zapraszam Was na odcinek zdrapkowo-imieninowy. Yy, zakupiłam dla siebie dwie zdrapeczki na imieniny, taki sobie prezent sprawiłam. I słuchajcie, zakupiłam sobie wielką krzyżówkę i bonus siedem, tak wiecie, na bonus. Yy, tutaj mam, słuchajcie, krzyżówkę z numerem osiem, tak jak już mówiłam, coś ta ósemka mnie prześladuje, mam nadzieję, że będzie szczęśliwa, a bonus z numerem dwanaście i zobaczymy, czy coś będzie. Yy, zaczniemy sobie drapać. Podejrzewam, że będą przerwy, no bo wiecie, jest Adaś i on co chwilę przelatuje, coś tam, coś tam, no i tak to wygląda. Ale nic, zaczynamy drapać, zobaczymy, czy coś będzie, czy nie. Trzymajcie, kochani, kciuki. Czekajcie, bo nie wiem, gdzie drapać. Literka I. I, aha, tu I. No i zobaczcie, co to jest. Dobra, zdrapałam dwie literki I i T. W bonusach nie ma, chociaż ja nie lubię po dwie drapać, ale tak wyszło. No ale szukamy sobie tutaj. Muszę sobie zasady przypomnieć, bo powiem Wam szczerze, że ja nie pamiętam. Tutaj jak pięć słów, a tutaj jak trzy. Dobra. Yy, mostek, aparat, I, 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 I. Czy gdzieś był jeszcze ty? Nie, więcej chyba tu nie było. I teraz z tej strony T, Iga. E, tutaj mamy ty. Tutaj mamy ty. Ale chyba więcej nic nie mamy. No dobrze, kolejna literka to będzie literka O. No i mamy tutaj rola. Mam nadzieję, że dobrze widać. Muszę sobie tutaj sprawdzić. No chyba tak. No i teraz sobie drapiemy mostek, morena, oko. Ach, muszę chyba zmienić też, przepraszam Natalka, twój drapak, bo chyba on jest za duży. Eee, Noe, melon, tutaj O, aloes, oka, tutaj O i tutaj mamy O. Dobrze, chyba wszystko. I z tej strony ocet, globus, oaza i na to by było tyle. Kolejna literka to będzie literka R. Rola, rum, erek. Mamy tutaj, no i teraz tutaj mamy ry, relikwia. Szukamy dalej. Aparat. Tutaj mamy ry. Tutaj, <laughs> wiecie, staram się nic nie mówić, bo innego niż literki, żeby czegoś nie przegapić. Kraj. Tutaj mamy ry. Ale zapraszam Was do konkursu, który trwa do czwartku. No i w piątek będziemy widzieli, kto wygra. Teraz tutaj aż dwie literki R.
Tutaj mamy R. Tutaj mamy rak. I to by było na tyle. Boże, sto lat nie drapałam tej zdrapki. <laughs> Literka K w bonusie mamy tutaj. No i teraz tutaj kiwi. O, mamy pierwsze słowo oko. Przepraszam. Przepraszam, za chwilę wrócę. No kochani, jestem. On woła mnie co chwilę, bo obiecałam mu basen, ale powiedziałam, żeby zaczekał na mnie, bo wiecie, ja nie mogę go tak w basenie samego, broń Boże. Więc jak już pójdziemy do tego basenu, to już wiadomo, nie będę miała jak zdrapać zdrapki, więc musi poczekać. No i co chwilę przychodzi i mówi, kiedy minie pięć minut. <laughs> No i tak to wygląda. No ale nic. Rak. Tutaj mamy K. Tutaj mamy K. No i to chyba by było na tyle. Literka C. Y, tutaj nie mamy. I teraz szukamy. Tutaj mieliśmy właśnie to pierwsze, yy, pierwsze słowo. Chyba jedna literka C. Na całe T, no dużo. Fach. Tutaj mamy ocet. Tutaj mamy mlecz. No i to by było na tyle. Kolejna literka to jest literka D. Dysza. Tutaj. Teraz mamy tutaj D. No i patrzymy, czy jeszcze coś jest. Zobaczymy. No, chyba nie ma. A z tej strony literka D? W ogóle nie ma. No tak to jest. Literka Z. Tutaj mamy Z. I teraz szukamy z tej strony. No na razie, o, tutaj mamy Z. Hmm. Czy jeszcze jakaś Z jest? Tutaj mamy Z. Uszy. I chyba tyle. Więcej nie ma. A z tej strony oaza. Tutaj mamy aż dwa Z. No i to by było na tyle. Dobra, drapiemy dalej. Gdzie te literki się podziały? Literka J. W bonusie nie ma. A tej strony, z tej strony, z tej strony kraj. No i to by było na tyle. A z tej same. Jazz. Tu, Jan. I to by było na tyle chyba, nie? Kolejna literka, literka L. Rola. No jak będzie literka A, to będziemy mieli bonus, ale tutaj mamy L, tutaj mamy L. Tutaj mamy L, tutaj, tutaj. Hmm, chyba więcej nie ma. I teraz ten globus, mlecz, tutaj L. No i to by było na tyle. Literka E. Mamy w bonusie, no coś czuję, że pewnie A nie <laughs> będzie, skoro jest literka E, bo zazwyczaj to tak jest. No ale zobaczymy. Nie będziemy tutaj od razu się zniechęcać, no ale wiecie, tutaj mamy E. I to by było na tyle. I teraz tutaj Sejm.
Mamy pierwsze słowo ocet. Tutaj mlecz, bem, apelacja i to by było na tyle. Literka G. Gaz. Ok. A tutaj z, no. No to na pewno już A nie będzie, dlatego że nie może być dwóch słów w bonusie. Także jednak miałam chyba <laughs> dobre przeczucie. No ale teraz może będzie coś tutaj. Magnes. Idzie mój Adaś. Iga. Będę musiała zaraz przerwać. Chyba że poszedł do swojego pokoju. No właśnie. Nie muszę. Idzie. Przepraszam. No i wracam do Was. Tak, literka U. Rum. I szukamy tutaj U. E, U, U, Unia. Tutaj U. Tutaj U. I chyba więcej nie ma z tej strony. Czekajcie, bo coś mi się tak kręci. Tutaj mamy U. Tutaj mamy U. Tutaj mamy U. Ale nic więcej. Literka P. P. Tutaj mamy P. Pompa. Aparat. P. P. No i więcej nie ma. Apel. No w ogóle tam, gdzie jest literka A, to już nie, nie wierzę, że cośkolwiek będzie, no ale literka B. Yy, szukamy tutaj literkę B. Sabat. Saba, a nie sabat. Tutaj B, tutaj B, tutaj B. I to by było na tyle. I teraz z tej strony mamy B tu, B. No i to by było na tyle. Dobra, trzy literki nam zostało. Literka X, X chyba w ogóle nie widziałam nigdzie, więc nie będę nawet szukać. Literka S. S jest tutaj. Mamy tu, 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 tu. Ale co z tego, jak nie ma tej literki A i to tutaj mamy drugie słowo rebus, ale nic nam to nie daje, tak? I z tej strony same. Mamy drugie słowo globus. Tutaj S, tutaj S. I to by było na tyle. I ostatnia literka, literka W. W, W, W. No i nie, nie ma tutaj nawet literki W. A z tej strony tutaj jest W, ale nic nam to nie daje. No niestety, no jest pusta. Jednak ta ósemka jest nieszczęśliwa dla mnie. Nie powinnam się na nią zgadzać. <laughs> Trzeba było pójść do innej kolektury i kupić co innego. Ale mamy jeszcze bonus. No i Adasio poszedł. I tutaj teraz drapiemy sobie tego bonusa. Słuchajcie, ten bonus jest taki duży, że on mi się nie mieści w kadrze. Zobaczymy, może mi się uda jakoś was tam... Będę przesuwać. Najbardziej myślę, że to jest, będzie najlepiej. No, będzie słychać Adaśka, ale co zrobić? I co, drapiemy? Co tutaj trzeba? Puszkę albo siódemkę. Plik, plik, przepraszam. Mamy jakieś coś, kwiatuszek, diament, rower, karta, Cytryna, awokado, zegarek, szampon, kawa, kwiatuszek, biedronka, gwiazda, podkowa, palma, wiśnia.
Niestety nie zajadłem ani nie jednej.
No trudno, ja też nie znalazłam nic. Także jest niestety pustaki. Tutaj się posypały, no niestety nic na to nie poradzimy. <laughs> Czasem jest fajnie, czasem są takie pechowe, pechowe, pechowe dni i pechowe zdrapki się wtedy kupuje. No nic na to nie poradzimy. Zobaczymy sobie, ile mogło być tutaj w bonusie. O, sześćdziesiąt złotych mogli dać, no ale nie dali. Trudno. Ja Wam, kochani, bardzo dziękuję. Dziękuję Wam bardzo za życzenia, które dostałam, za wsparcie i w ogóle jest mi bardzo, bardzo miło. Na pewno fajny ten konkurs, który wymyśliłam, bo dużo osób napisało, że fajny pomysł. Osoby, które ode mnie, u mnie tutaj nowe. Też bardzo Was witam na, na moim kanale. Wiem, że Życiowy Doradca organizował fajny konkurs. Na pewno te zdrapeczki będą dla Was, kto tutaj przyjdzie i napisze, że jest od Życiowego Doradcy. Zostawi subskrypcję, także będzie mi bardzo, bardzo miło. Ja Wam dziękuję, kochani. Żegnam się, idę się relaksować, nie ma co się tu przejmować. Z zdrapkami na sport poszło, także super. A jeśli, jeśli chodzi jeszcze o tą sprawę z rowerem, co jeździmy i zbieramy punkty, gdzie lotto wspiera, to Grójec już jest na drugim miejscu, także super, bardzo się z tego cieszę. Może się uda i będziemy na pierwszym i nasza szkoła będzie miała wiatę, znaczy dwie szkoły. Ale zobaczymy, no bo to jeszcze do końca sierpnia jest rywalizacja. Jeśli ktoś chce też wspierać nas, naszą miejscowość, dajcie znać, ja Wam wyślę link zaproszenia na tą mm, aplikację, gdzie trzeba się zalogować i jak się jeździ na rowerze, po prostu włączyć tą aplikację i zbierać punkty. Żegnam się, kochani, buziaczki, pa!
Mamo, wiem, co to będzie.